Cześć, witam w kolejnym odcinku. Pogadajmy na temat gier i filmów. Cały czas nie mogę dobrze zapamiętać tej nazwy, mam nadzieję, że ją dobrze teraz wypowiedziałem. Dzisiaj mamy listę. Lista, która tutaj mam prototypową, się nazywa Lista Najciekawiej Wyglądających Morderców. Dość nie wiem, czy taka nazwa przejdzie, zobaczymy. Może to będzie odcinek z wielu. Znowu, mamy, co ciekawe, mam już zapisane na kolejne najbrutalniejsze slashery, to zostawiamy sobie, za niedługo pewnie wyjedzie odcinek, za niedługo pewnie nagram, ale dzisiaj inna lista, ale też związana z mordowaniem, tylko że nie będziemy skupić się raczej na samych morderstwach, tylko na mordercach tym razem. I właśnie postanowiłem zrobić coś takiego. Na początku myślałem, żeby zrobić najlepsze maski w filmach, ale pomyślałem, raczej to jest takie popularne, takie, <laughs> tak, jak powiedziałem, chyba dobrze. Nie wiem, jakieś dźwięki takie ale elektroniczne, nie wiem, jakieś dziwne usłyszałem za drzwiami. Takie popularne, że tam o, kto ma fajniejszą maskę, ten Jason czy Michael, wow, co z Leatherface'em, jak on ma różne twarze. Nieważne, <laughs> nieważne, myślałem, jak robiłem tą listę, to pierw wrzucałem takie filmy jak ten film się <laughs> nazywał? Anti Limit Peace, jeżeli dobrze pamiętam, czy też Najście, <laughs> jak najbardziej, czy też to w sumie właśnie się zastanawiałem, bo niektóre filmy tak aż tak do końca nie pasują pod te w sumie kryteria, bo tutaj też jest wzmianka, że nie tylko ogólnie horror, ale o, to już właśnie trochę za dużo nam się opcji ogólnie robi, czy też właśnie najście, czyli po prostu widzicie same kobiety, po prostu <laughs> wybierałem najciekawsze wyglądy. I tak pomyślałem, czy zrobić taką listę, że same kobiety będą mordercami, czy pluje na twój grób, bo jest kobieta. Znaczy, to wiadomo, no to już od razu czyni, że jest najciekawszym mordercą i warto umieścić, ale pomyślałem, jak ja to umówię, co minut, co ten będę mówił, o, to jest fajna morderczyni, bo jest kobietą, czyli najciekawszy wygląd ma ze wszystkich. Wow, i przechodzimy do następnej i co kilka mam mówić. No, trochę nie tak, więc pomyślałem, wezmę inaczej. Zrobię tak, że oczywiście tu się pojawią, co ciekawe, kobiety, ale też mężczyźni i pomyślałem, że po pierwsze, Muszą mieć strój ciekawy. Maski nie. Znaczy też będzie z maskami, ale no to połączone bardziej właśnie z samym designem, stylem postaci i też oprócz tego też chciałem, że najciekawsze wygląda i po prostu styl zachowania się, właśnie jak ogólnie się właśnie zachowuje, porusza i tak dalej, pod względem najciekawszych morderców, co wam pewnie tutaj niektóre wybory będą dla was dziwne czasami, ale no zobaczymy, jak tu ujdzie, więc tum du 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 dum. <laughs> Pierwsze The Butcher z 2007, film, który... Szybka historia, jak się z tym filmem zapoznałem. Kiedyś go zobaczyłem na okładkę w internecie, widzę jakiegoś gościa, który ma hełm na głowie z kamerą i koło niego człowiek świnia, rzeźnik. Mówię, Jezu, to musi być najlepszy film, jaki oglądałem. Koreańczycy zrobią najlepszy film. Włączam, ale gówno. No niestety film jest totalną nudą i nie jest zbytnio ciekawy. Ani też jako snuff film kontrowersyjny jest jeszcze na okładce napisane pierwszoosobowy survival horror. Jak to jest found footage nakręcone. Dobra, ale jest jedna rzecz, która wyszła dobrze tutaj. Morderca główny. Osoba, która torturuje też, czyli sam nasz, nie wiem jak on się nazywa, ale powiedzmy na niego człowiek świnia, Pixie. <laughs> Człowiek świnia, który jest tak po prostu fajną postacią. Pierwszy raz jak on się pojawia na ekran, no to tak przeszły mnie dreszcze, to tak nawet muzyki nie było, ale to czuć było taką epickość taką, że kurde, to jest jakiś totalny, nienormalny gościu, ma, nie dość, że jest strój rzeźnika, to jeszcze na głowę świni ma i jeszcze specjalnie tak patrzy w kamerę, przykręca głowę. Naprawdę świetnie wyglądający <laughs> morderca, chory, ale też właśnie fajne. Przechodzimy dalej. <laughs> Tu będzie tytuł też raczej chyba aż taki nieznany, ale już teraz na Amerykę przechodzimy. I Madman z 1989 i tutaj główny nasz morderca, z tego co pamiętam, się nazywa Szaleniec, czyli w sumie jak w tytule. Fabuła. Przy tamtym filmie nie mówiłem, bo ludzie są torturowani. Cała fabuła, ale I Madman to jest tak, że kobieta czyta sobie książkę, a jak czyta książkę, to sobie morderca wychodzi, przepraszam, komiks z komiksu wychodzi i zaczyna popełniać morderstwa, bo przez jego cały design. I tutaj morderca tak świetnie wygląda, ludzie od charakteryzacji. Po pierwsze, tutaj skóry nie ma na szczęce, widać szczękę, to jest super. Nie ma nosa, ucha, włosów. Czyli no nas wprowadza, że w filmie będą sceny wyrwania skalpu, <laughs> pozbawiania skóry, czy też nosa, ucha. Co ciekawy, film swoją drogą jest bardzo, bardzo dobry, bardzo go lubię i moim zdaniem jest bardzo niedoceniony i warto go obejrzeć, bo to nie jest typowy slasher, jakby go się tak brzmi na morduje, morduje. To jest slasher, ale właśnie taki bardziej fantasy horror bym powiedział. I właśnie sam design tego mordercy, on jeszcze wchodzi w takim, jak to się nazywa, w takich czapeczkach, które noszą malarze. Nie wiem, jak to się teraz nazywa, co akurat to akurat szpeci go, ale nie zawsze tym chodzi. No ale też w takim płaszczu jest, no i połączenie płaszczu i tej charakteryzacji, że gościu tu właśnie nie ma w ogóle skalpa i w ogóle nosa i w ogóle ma takie oczy też fajnie zrobione jak Scorpion z Mortal Kombat. Po prostu super, on jest taki też skórę ma sobie taką jakby szaro-burą, taką naprawdę morderca jest taki mroczny, mroczny, bardzo, bardzo fajna postać, polecam. Następny i tutaj przechodzimy na rejony japońskie, znowu do Azji, czyli Klątwa. Klątwę, ile razy wspomniałem o klątwie, bo bardzo lubię, więc Kayako. Kayako jest morderczynią, potem morderczym duchem, bo też tutaj zawieram filmy fantasy też, bo po co się tak ograniczać. Jest po prostu duchem, morderczynią. I tak. Jej historia jest taka, że nie pamiętam przez to, ale po prostu ojciec zabił całą rodzinę. W jednej części to nawet wsadził kota czy psa do mikrofalówki. W której? Chyba trzeciej może, no. <laughs> No i ona teraz jest w przeklętym domu i ona tym nawiedza, kto tam wejdzie, umrze na zawał lub w późniejszych częściach było, że podwieszanie na przykład na włosach było, tak duszenie. Sama postać, wam powiem, to jest jeden z najbardziej strasznych, naprawdę taki jeden z najbardziej strasznych morderców, jakich są w kinie, jak dla mnie. Naprawdę postać jest strasznie przerażająca. To, jak się ona wije, kultowa scena po schodach, no to to jest kultowa. No. Jest naprawdę gościówka takie, no dreszcze po prostu wywołuje i potem to jeszcze oddziałuje ci na psychikę, jak potem ten specjalny dźwięk i taki, który jeży ci włosy i potem <laughs> miałem taką historię, chyba ją kiedyś opowiadałem, jak szedłem do kibla, to nagle tak drzwi zaskrzypiały i mówię, Kayako jest za mną, nie. I to tak naprawdę postać jest super, jeszcze też się ona tak właśnie wije, porusza się tak dziwnie. Naprawdę świetna ogólnie postać. Dalej przechodzimy, co ciekawe, do serialu. No, mogę zaskoczyć was. Do serialu American Horror Story Freak Show. I mi się wydaje, że niektórzy mogą wiedzieć, co to będzie, czyli clown. Clown, który nie pamiętam jak się nazywa, ale clown To jest chyba najlepszy wyglądowo clown, jaki był w kinie. Ja wam tak powiem. Ło, ło. Po pierwsze, clown ma typowy na sobie strój błazna. Taki jest dosyć duży on, co akurat może nie tak nie zachwyca, bo na przykład clown z 100 Tears też taki miał strój, ale tamten miał zwykły makijaż, a tu gościu, tak mi się wydaje, że on ma jakby skórę kogoś nałożoną na głowę, tutaj tak właśnie te takie ogromne zęby, te takie włosy. <laughs> Po prostu jak go omówić? Postać jest absolutnie przerażająca. Sam w ogóle ten morderca zabija w ogóle kręglami. <laughs> Co jest w sumie dosyć zabawne, wam powiem. Ale no on ma takie włosy, takie ala jakby trzy irokezy, coś takiego. I mówi, jakby on tył i górną część głowy ma jakby chyba kogoś nałożoną, tak w skórę. I on jeszcze pomalowany tutaj takie oczy takie przekreślone i ta taka jakby taka szczęka z tym uśmiechem. Postać absolutnie rewelacyjna pod względem designu i w sumie sama w sobie też bardzo fajna. W ogóle on stracił, z tego co pamiętam, może to być teraz spoiler, przepraszam, ale chyba stracił, bo dubeltówka mu wystrzeliła w pyski, dlatego no ma taką szczękę jaką ma. Ale postać naprawdę najlepsza była w serialu. Jak dla mnie i swoją drogą serial bardzo fajny, tak można powiedzieć, oparty na Freaks, po prostu Freaks, to się chyba Dziwolągi, o, z 32, który kiedyś mieliście omówienie. Ludzie, ja bym już mógł tutaj w sumie skończyć odcinek. To dobra, to jeszcze tylko jedną postać walniemy i zakończamy odcinek, ok? Mamy, o, to mieliście już kiedyś. <laughs> Poughkeepsie Tapes z 2007, czyli moim zdaniem jeden z najlepszych filmów o seryjnych mordercach, psychopatach ogólnie, jaki znajdziemy. To on też jest gwałcicielem, pedofilem, porywaczem i nie wiem, czym jest, że on był, nie wiem, jak osoba od tortur się nazywa, sadysta, gnębiciel. Ptrz. Postać ma tak dobry wygląd, jest po prostu, ma też taką szatę, czy coś takiego jak na stare lata zrobione. Się ubiera specjalnie, jak chce kogoś potorturować sobie. Szczególnie pewną, znaczy no w sumie jedną postać w filmie, kobiecą. I ogólnie no ale ma coś takiego, co jest naprawdę mocne, czyli maska lekarska, co tam wiecie, zioła były, no to tutaj on właśnie no po prostu nosi ją, żeby wyglądać fajnie. I wam powiem postać właśnie jak na przykład bohaterka jest związana na rosyjskiego krokodyla, a on stoi w tym przebraniu, w tej szacie, z tej masce, zaczynają cisnąć. No, naprawdę kozacko wygląda. I jeszcze jest scena, to jest kultowa scena z tego filmu, jak kobieta jest, tak stoi mordą przy kamerze, a on zaczyna powoli za rogu iść, jak klątwa prawie, jak Gaja, on na łapach, tak się wyginając, tak powoli on jakoś tak się obraca dziwnie, żeby wstrzyknąć i po prostu postać sama, te ruchy jego, naprawdę postać bardzo, bardzo robi wrażenie i ogólnie film bardzo polecam, jest w stylu dokumentu zrobiony. Jeszcze tak powiem, bo chyba nie powiedziałem. Dlatego co jeszcze nie widzieli Horror Litero, a dosyć długi był ten odcinek Horror Litero. Dobra, mamy pogadać na temat gier i filmów. Ja tu już wypisałem, ja tu mam jeszcze trochę tych postaci wypisanych. No ale po co robić aż takie długie odcinki, jeszcze bym was zanudził. A widzicie, jak ja się podniecam na widok <laughs> jakiejś postaci, nie wypluję to słowo. No ale no mówię, tutaj widzicie, no też trochę mi ciężko czasami dobrać, bo na przykład Poughkeepsie Tapes właśnie maska dobrze działała na przykład i też bym go mógł wrzucić w mordercach najlepszych masek, ale tutaj dla mnie przemówiło właśnie ten jego ogólna sama prezencja, zachowanie, ruchy i tak dalej, więc to dla mnie ciężkie. Mówię, mógłbym po prostu wstawić film typu BloodRayne czy coś takiego, bo jest po prostu kobieta i dlatego jest najciekawszy wygląd po prostu jak dla mnie z postaci, ale postanowiłem sobie utrudnić życie i ogólnie różnorodność, tak wam powiem, i chyba zaraz nakręcę kolejny odcinek, bo czemu miałbym tego nie zrobić akurat. Albo się muszę położyć, bo za 20 minut będzie trzecia w nocy. Tak czasami bywa, więc co, nie mam co więc dalej marudzić. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i cześć.